Lecimy, moi drodzy. Lecimy bezczasowe. Bezczasowe czytanko. Ot tak, na daną chwilę, tak zobaczymy. Na tę chwilę. Pierwszy przekaz. Pierwszy przekazik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierwsza myśl, pierwsza chwila i lecimy. 1, 2, 3, 4, 5. Wybieracie sobie Państwo i lecimy. Na tę chwilę. Równe dawanie i branie. Oszczędzaj, zbieraj w skarpetę, oszczędzaj, pokazuje się, jest coś ukryte odnośnie pracy, będziesz musiał się bronić, będziesz musiała się bronić. Uwaga, idzie coś w dziesiątce mieczy, czyli tak jakby jest coś ukryte odnośnie pieniędzy związane ze strefą materialną waszą, z takim bytem, tak? Na to zwróćcie Państwo uwagę. Czy Wam się uda, podejmiecie bardzo dobre decyzje, czyli takie wyjście z tego, jak z tego wyjść, podejmiecie bardzo szybkie decyzje i tu jest jakieś tworzenie. Czasami może to dotyczyć nowych związków, nowych osób w Waszym życiu, moi drodzy. Tyleż. Lecimy dwójeczka. Co dla dwójki? Na daną chwilę szybko. Walka. Wiadomości. Dobre, tutaj nie jest źle żonglowanie, czyli tak jakby, że będziesz mógł, mogła zarobić, tutaj o coś zawalczyć, tutaj są dobre wiadomości dla ciebie, czyli ty gdzieś zostajesz, ty gdzieś zostajesz przyjęty, ty gdzieś triumfujesz, dwójeczko, czyli tak naprawdę dla ciebie to jest takie żonglowanie, a jednocześnie tak jakby dwóch mężczyzn ma bardzo duży wpływ, jeżeli chodzi o miłość, to tak jakby walka między dwoma panami o coś, o rękę pani, czy jeżeli są to te same płcie, no to tutaj tak jakby, ale tutaj wygrywa, moi drodzy, miłość. Rada dla Was, wiadomości, podróże, tak, podróże, nie wybieramy się w podróże przez najbliższe 8 dni, tak, jeżeli możecie, to nie wybierajcie się i powiem tak, nie decydujcie szybko, nie decydujcie szybko, bo możecie źle wybrać, tak, trafić źle, czyli to jest taka podpowiedź, wybierajcie, ale wybierajcie powoli, nie walczcie. Tak bym powiedziała, nie skupiajcie się na walce w emocjach, w szczególności nie pobudzając emocje, bo nic to dobrego z tego nie będzie. To jest na daną chwilę. Trójeczka, lecimy, co dla trójki. Uwaga na oczy, kochani, uwaga na oczy, obserwujcie kogoś w rodzinie, bo coś tutaj się zadziewa. Chodzi o króla denarów, czyli chodzi o męża, o partnera, partnerkę, tak? I tutaj zwróćcie na to, bo tutaj ktoś szykuje się do drogi, ktoś się szykuje do drogi, do nowej drogi.
Ale tutaj nie, nie, tutaj jest miłość, nie, tutaj nie będę psociła, bo tu jest tak jakby obserwacja tego, co się dzieje w rodzinie lub tego, co się dzieje tak jak naprawdę wokół nas, czy w naszej pracy, czy w kraju, ale tutaj tobie, trójeczko, nic nie zagraża. Stajesz na czystej drodze bardzo ładnie, tak jakby stajesz ze wszystkim, ty masz zasób, ty możesz sobie na coś pozwolić i idziesz sobie leniwie, czyli ty jeszcze możesz sobie pozwolić na to, żeby tutaj gwiazdy cię prowadzą, gwiazdy cię prowadzą, opieka sił wyższych, masz opiekunów, więc myślę, że sobie tutaj poradzisz w każdej dziedzinie życia, bo to jest taka obserwacja, ale życie wybiera ciebie, czyli jesteś tak jakby wybrańcem na tą chwilę, korzystaj z tego, droga trójeczko. Pozdrawiam serdecznie. Czwórka. A czwórka się budzi, a czwórka się bardzo mocno budzi, czwórka już nie jest samotna, czwórka postanowiła coś zgłębić, czwórka czegoś się uczy, ale też jednocześnie czeka na coś, na kogoś, bo to jest takie czekanie na kogoś i doczekasz się na to, na co czekasz, doczekasz się, będzie to bardzo słoneczne, piękne, bym powiedziała, jednocześnie i to jest w każdej dziedzinie życia, czy jest to zdrówko, czy jest to miłość, czy są to finanse, to każda z tych stref będzie miała bardzo dobre zakończenie dla Ciebie w najbliższym czasie. Piąteczka. Tu zakończenie komfortuny, tutaj jakieś przecięcia, powroty do starych, ja bym powiedziała, że tak, albo zakończenie starych znajomości, albo powroty do starych partnerów, lub tak naprawdę transformacja czegoś, transformacja pracy, transformacja uczuć, powroty do dawnych, tak jakby powroty do dawnych miejsc, to są jakieś podróże, natomiast podróże nieplanowane, ale i bardzo ostre cięcia, jeżeli chodzi o ludzi z przeszłości, tak? Tutaj jest zakończenie choroby, rekonwalescencja po chorobie, wchodzicie w umiarkowanie i w zadowolenie, czyli tak naprawdę, moje drogie piąteczki, dacie sobie świetnie radę, będziecie działać bardzo, chociaż nie sądzę, żeby chociaż asy to są bardzo szybkie cięcia, ale znowu spowalnia je szóstka kielichów. Być może będzie chodziło o to, że coś robicie, robicie porządek w rodzinie, robicie porządek na swoim podwórku, czy on jest fizyczny, czy on jest taki wewnętrzny, mentalny, ale tutaj bardzo ładnie się ogniskujecie, skupiacie swoje energie, jesteście bardzo, bardzo, tak jakby myślę, że stajecie się bardzo zrównoważeni, bo to jest tak jakby ostatnimi czasy czegoś brakowało, bo jest ta ósemka mieczy, a tutaj nagle wchodzicie w równowagę przepięknej dziewiątkę kielichów, dacie sobie radę tutaj w najbliższym czasie, kochani. Takież to dla mnie, ode mnie, dla Was przesłanie. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz, jak wyskoczyło i tak się rzuciło, to tak uda Wam się wrócić do umiarkowania, tak uda Wam się okiełznać wszystkie emocje, które wokół Państwa krążą, tak uda Wam się kogoś wykopać za przeproszeniem ze swojego życia, ale jednocześnie ułożyć i scalić wszystkie energie z przeszłości. Także tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej pa.